Witam serdecznie, z tej strony Japan z LegionPL Battlefield i w dzisiejszym poradniku zajmiemy się czułością myszki tak, aby ustawić tą myszkę w taki sposób, aby nasza celność jak najbardziej wzrosła i nasza gra była jak najbardziej komfortowa. Może na początek zaczniemy od tego, co jest w miarę istotne, natomiast nie jest obligatoryjne. Tutaj wybór należy od Was, mianowicie jest to Mark C Mouse Fix, czyli taki mini program, który powoduje to, że w systemie Windows zostaje usunięta całkowicie akceleracja myszki. W Battlefieldzie może nie do końca ma to znaczenie, natomiast myślę, że instalacja tego jest banalnie prosta, także zainstalowanie go jak najbardziej uważam jest rozsądne. Natomiast kolejną stroną, którą chciałem Wam tu przedstawić, jest strona mouse sensitivity kropka com. Jest to fantastyczna strona do ustawienia naszych typowych czułości w myszy. Można sobie to dowolnie konfigurować. I teraz pokrótce Wam objaśnię mniej więcej, jakie mamy, z jakimi do czynienia mamy czułościami myszki na co dzień. Więc są trzy rodzaje. Jest niska czułość myszki, średnia i wysoka. Na wysoką czułość myszki generalnie nie zalecam grać. Wysoka czułość myszki to jest mniej więcej trzy cale, czyli siedem i pół centymetra na obrót żołnierza, trzysta sześćdziesiąt stopni, jest to bardzo dużo. Obraz przesuwa się bardzo szybko i wymaga to całkiem sporej wprawy, natomiast uważam, że nie jest to zbyt skuteczne. Dlatego generalnie rzecz biorąc, początkującym graczom Battlefield cztery i innych gier F P S odradzam taką wysoką czułość myszki. Zdecydowanie lepszym wyborem jest ustawienie sobie myszy w taki sposób, aby czułość myszki była w tym przedziale średnim. I ten przedział to jest między, mniej więcej jedenaście i pół centymetra na szesnaście i pół centymetra na trzysta sześćdziesiąt stopni obrotu żołnierza. Jak to zrobimy? No, to jest dosyć proste. Zaznaczamy sobie swoją grę Battlefield cztery i teraz tak, to jest rzecz, którą tutaj wcześniej już sobie obliczyłem. Mianowicie zero przecinek zero piętnaście. Jest to czułość, która określa dziesięć procent w grze. Jak ustawicie suwak w grze na dziesięć procent, to jest właśnie zero przecinek zero piętnaście. Ja tu się posługuję tą wartością, ponieważ będzie mi łatwiej, natomiast to można dowolnie sobie tu ustalać, nie? Druga sprawa to jest wasza myszka. Najlepiej mieć myszkę, już nie będę wnikać w temat, jakiej firmy wybrać, bo to jest kwestia osobista, każdy ma swoje jakieś preferencje. Natomiast dobrze jest mieć myszkę, która może ustawić sobie D P I w locie bądź przez oprogramowanie. I na pewno dobrze jest mieć myszkę, która ma dwa dodatkowe przyciski pod kciuk.
I tutaj możecie sobie generalnie rzecz biorąc te wszystkie wpisy skopiować z tego, co widzicie. tysiąc dwieście D P I ustawione na myszce przy rozdzielczości Full H D to jest sześć przecinek pół cala na trzysta sześćdziesiąt centymetrów, czyli to jest szesnaście i pół centymetra. Czyli to jest ta, y, górna wartość, dolna wartość, y, czułości myszki. Możecie sobie od razu ustawić tysiąc osiemset D P I, jeśli komuś to jest za wolno, i macie wtedy cztery i trzydzieści sześć dziesiątych cala, to jest mniej więcej jedenaście i pół centymetra. I między tymi dwoma wartościami możecie się tutaj przemieszczać. Natomiast jak ja gram? No, yy, ja gram troszeczkę inaczej. To już wyciągnąłem to na w zasadzie prób i błędów z Battlefielda trzeciego, w którego w sumie tak dużo nie grałem, i, i Battlefielda czwartego, bo i grałem i tysiąc dwieście, i tysiąc osiemset grałem. Teraz gram osiemset D P I. osiemset D P I to jest dziewięć i osiem dziesiątych cala, czyli w centymetrach to jest dwadzieścia pięć centymetrów. I powiem Wam szczerze, że tutaj już taka czułość niska wymaga trochę wprawy, wymaga to obszernych ruchów ręką, a nie tylko nadgarstkiem, tak jak przy tych wysokich czułościach myszy. Natomiast uważam, że jest to najbardziej skuteczna wartość i naprawdę dobrze się przy tym gra i te pociski ładnie wchodzą. Oczywiście są gracze, którzy grają na jeszcze mniejszej czułości, na przykład tutaj ustawiają sobie na siedem procent w grze przy osiemset D P I albo na czterysta D P I, gdzie wtedy jest pięćdziesiąt centymetrów, ten ruch jest bardzo, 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 yy, obszerny. Jak już poruszyliśmy, yy, generalnie rzecz biorąc wartości czułości myszki, to możemy teraz powoli przejść do tego, co jeszcze może mieć wpływ na celność waszej postaci w grze Battlefield. No, wcześniej poruszyliśmy oczywiście temat czułości myszki. Im niższa czułość, tym ta celność jest większa, natomiast poziom trudności jest większy i wymaga to większego treningu. Natomiast jeszcze jedną rzeczą bardzo istotną moim zdaniem, może wielu z Was to zdziwi, jest ilość F P S-ów w grze i częstotliwość odświeżania Waszego monitora. I tutaj trzeba powiedzieć jasno i wyraźnie, że jest olbrzymia różnica między ilością F P S-ów w grze, na przykład między trzydziestoma F P S-ami a sześćdziesięcioma. Jeśli wasz komputer wyciąga tyle trzydzieści albo sześćdziesiąt, różnica w grze jest olbrzymia i w celowaniu. Gra się lepiej i przejrzyściej. Tak samo różnica jest kolosalna między sto dwadzieścia herców, czyli sto dwadzieścia F P S-ów, a sześćdziesiąt. I wszystkie te opinie, które mówią, że ludzki mózg nie przetwarza takiej ilości klatek na sekundę i że to nie ma żadnego znaczenia, jest to nieprawda. Ja posiadam monitor sto czterdzieści cztery herce, wcześniej miałem monitor sześćdziesiąt hercowy i powiem Wam z pełną po-, odpowiedzialnością, że jest olbrzymia różnica i celowanie na pewno jest przyjemniejsze w tej grze i bardziej skuteczne, natomiast sama gra jest naprawdę bardzo komfortowa. Jeśli ktoś lubi gry F P S, uważam, że obowiązkowym zakupem jest na pewno zakup monitora sto dwadzieścia hercowego lub, lub większego, lub o większej częstotliwości.
Natomiast oczywiście kolejną jeszcze rzeczą istotną jest yy, między innymi to, jaką posiadamy klawiaturę. No, w tej chwili na rynku jest taki yy, multum tego sprzętu gamingowego. To są w setkach sztuk różnego rodzaju producentów i różnego rodzaju konstrukcji. I powiem Wam szczerze, że ja obecnie posiadam klawiaturę mechaniczną na przełącznikach Cherry M X Brown. I ta klawiatura, wcześniej używałem klawiatury membranowej, miałem także pad Logitecha G trzynaście, całkiem fajna konstrukcja, natomiast wszystkie te konstrukcje poprzednie w porównaniu do tej konstrukcji mechanicznej, moim zdaniem to nie ma na co porównywać. Na komfort użytkowania klawiatury mechanicznej, jakość jej wykonania, waga, masa, yy, trudność w przesunięciu tej klawiatury, no to wszystko działa na plus i naprawdę jeśli chodzi o klawiatury mechaniczne, mimo że jest to drogie rozwiązanie, to zachęcam do zakupu takich klawiatur. Zresztą prawdziwy gracz to nie patrzy na cenę, tylko leci do sklepu i kupuje to, co jest najlepsze. Zgadza się? No właśnie. Więc tutaj jest to rzecz istotna. Natomiast chciałem tu powiedzieć od razu jasno, wyraźnie, że na pewno nie ma to decydującego znaczenia, jeśli chodzi o skilla. No, jeśli kupicie drugą klawiaturę i myszkę, to nie znaczy, że będziecie mieli od razu skilla Bóg wie jakiego, prawda? Ja też nie jestem jakimś tam prograczem, gram dla zabawy i dla przyjemności, natomiast jakiś tam poziom reprezentuję. Też to wynika na pewno z dużej ilości treningu, bo gram z chłopakami niemało, zresztą wy pewnie też, nie? I tu staram się przekazać swoje tylko i wyłącznie spostrzeżenia, które przez te kilkaset godzin udało mi się, że tak powiem, zakodować w swojej głowie. Natomiast na pewno zachęcam Was do tego, żeby taką klawiaturę kupić. Podkładki pod mysz to jest kwestia już osobista. Ja posiadam, uważam, że to jest rzecz istotna. Myszka się mniej zużywa i naprawdę jest yy, przydatnym, przydatnym urządzeniem. Jeśli chodzi o same przełączniki mechaniczne do klawiatur, to tu nie będę się zbytnio yy, rozpowiadać. Generalnie uważam, że najlepsze to są Cherry M X Brown bądź Cherry M X Blue. Cherry M X Blue mają charakterystyczny skok oraz yy, słyszalny klik, natomiast Brown mają lekki skok bez klika. Uważam, że lepiej sobie darować jest Cherry M X Red bądź Black. Kiepsko na niej się pisze, a tu chodzi o to także, żeby klawiatura była, służyła do innych celów. I to tyle. I to tyle na dzisiaj. Jakiś tam kolejny poradnik być może jeszcze tam zrobimy. Zobaczymy, jak tam, jak tam to wyjdzie, nie? I być może ktoś jeszcze nowy się pojawi w tych poradnikach, także dzięki panowie legioniści. Życzę samych sukcesów w grze i oby te moje skromne porady wam się przydały. Dzięki bardzo, cześć, do zobaczenia, do usłyszenia.